Generalnie bardzo fajna przygoda, tak to traktuję. To jest pierwszy raz, nie mieliśmy jeszcze do końca doświadczenia, jak to działa, ale to uczucie, kiedy pędzisz bliźniaczą trasą, ramię w ramię z drugim zawodnikiem, kątem oka widzisz, jak on się posuwa do przodu, wyprzedzasz go, czujesz euforię, że to się udaje. Naprawdę super, do tego łączymy techniki driftu, jazdy takiej rajdowej, trochę na okrągło, szukamy tutaj czasu, ale też dajemy niesamowite show, więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajna medialna impreza.
It's quite competitive. A lot of cool local cars coming in. A lot of people generally how it's a big setup. It's an awesome crowd. I mean, there's probably five thousand people out here.
Trasa jest naprawdę skomplikowana i, i trzeba się postarać, żeby ją zapamiętać, zwłaszcza że różnica jest nawet w tym, z której strony objedziemy beczkę. Wystarczy, że wybierzemy złą stronę i już ten przejazd ma zero punktów, więc naprawdę trzeba dbać o każdy szczegół, ale to też robi wrażenie i fani to doceniają. Zwłaszcza na takich odcinkach jak Gymkhana, kiedy silnik pracuje na wysokich obrotach, robimy beczki, robimy bączki wokół różnych przeszkód, więc te, ten silnik pracuje praktycznie cały czas na czerwonym polu, a nie ma gdzie się schłodzić tak naprawdę, ponieważ mamy małe prędkości wokół tych przeszkód. Bardzo ważną rolę od, odgrywa odpowiedni olej i film olejowy, e, dlatego stosujemy Castrol Titanium Super Cars dziesięć W sześćdziesiąt, który daje nam pewność, że, że olej, który jest dedykowany na przykład do Koenigsegga, który też pracuje na dużych obciążeniach, na pewno wytrzyma i na pewno nasz silnik będzie chroniony. No i tak to się dzieje. Patrzymy na ciśnienia, patrzymy na temperatury, wszystko na razie e, bardzo dobrze działa, więc, więc nasz bandzior, czyli nasz Nissan Skyline R trzydzieści cztery e, może być pewny, że, że, że ma dobrą ochronę.